Dzień dobry serdecznie w sobotę. Wczoraj, pamiętacie, mówiłem o wątpliwościach, o tym, że to jest oczywiście moja teza i moje doświadczenie, że człowiek, który jest wierzący, przeżywa wątpliwości, że one są wpisane w dynamikę wiary, w dynamikę bycia człowiekiem wierzącym. A dzisiaj idziemy jakby krok, nie wiem czy dalej, ale jakby, no powiedzmy dalej w tej drodze. Widać, że wątpliwości też mają ludzie, którzy patrzą na nas. Wprawdzie w Ewangelii jest mowa o relacji apostoł Jezus, ale możemy to przełożyć też na świat, który jest wokół nas. Mianowicie chodzi o to, że Filip tym razem przychodzi do Jezusa, albo raczej to jest kontynuacja wczorajszego spotkania, przychodzi do Jezusa i mówi: Panie, pokaż nam Ojca. I Jezus się dziwi, że mówi: Filipie, no tak długo jestem z wami, a ty pytasz mnie o to, żebym wam pokazał Ojca? I co Pan Jezus robi? Nakierowuje ich na to, żeby popatrzyli na Niego, a dokładnie na to, jak żyje, jakie robi czyny. Dzień dobry pani, zobaczcie, kto tu jest. Przyszła obejrzeć. O, tutaj Luczek, gdzie jest? Nie widzę jej. O, jest. Popatrzyła mi się prosto w oczy, ale jak zobaczyła kamerę, to oczywiście odwróciła głowę. A teraz się położyła tyłem do mnie. Więc Pan Jezus mówi: popatrz na mnie, na moje czyny. I myślę sobie, że to jest coś, co nawiązując do tego, co mówiłem na początku, że cały świat, czy ludzie wokół nas się pytają, co to znaczy, że jesteś chrześcijaninem. My wtedy próbujemy bardzo często wyjeżdżać z różnymi definicjami, z różnymi takimi teologicznymi, nie wiem, wykładami, nazwijmy to. Tymczasem chodzi o bardzo prostą rzecz, znaczy, żeby tak żyć, żeby sobą, swoim życiem, swoją twarzą, swoim sposobem bycia z ludźmi, mówienia o ludziach, do ludzi, pokazać Ojca, czyli swoimi czynami. To jest to, co mieli pierwsi chrześcijanie, kiedy ludzie naokoło patrzyli na nich, to pytali się, skąd oni to mają, co takiego w nich jest, że żyją inaczej niż my. Że ludzi to zastanawiało. Nie wiem, czy dzisiaj jeszcze ludzie, jak patrzą na nas, na mnie, na ciebie, zastanawiają się, skąd my to mamy, co takiego w nas jest, że żyjemy inaczej, w domyśle bardziej twórczo, nie wiem, radośnie, że jesteśmy po prostu ludźmi, którzy zatrzymują wzrok No i pada to pytanie, co oni takiego w sobie mają? Oczywiście to pytanie bardzo często się pojawia w kontekście negatywnym, że jak to, że chrześcijanie tak żyją, jakby Boga nie było. To w tym jesteśmy perfekcjonistami, przynajmniej ja. Ale zobaczcie, że chodzi właśnie o to, żebyśmy tak żyli, żeby pokazać sobą Ojca. To jest odpowiedź Jezusa. Bóg jest duchem, nie ma twarzy, nie ma ciała, ale my mamy. I nie chodzi o to, żebyśmy się fizycznie upodobnili do Boga, bo to jest niemożliwe, ale chodzi o to, żeby ludzie patrząc na nas zadawali sobie pytanie o Ojca. Żeby ludzie byli rzeczywiście kimś, kto próbuje, patrząc na nas, zadać sobie pytanie tak osobiście, czy ja mogę iść za Ojcem? Czy Ojciec mnie pociąga, czyli Bóg mnie pociąga? Wydaje mi się, że my jako chrześcijanie straciliśmy trochę twarz, że coraz mniej ludzie patrząc na nasze działanie, na nasz sposób bycia, oceniania, mówienia, zadają sobie pytanie o Ojca. I może to jest jakaś Ewangelia, która, nie może, tylko na pewno jest to Ewangelia, która kazałaby się nam trochę nawrócić, ale właśnie nie do dewocyjności, bo zobaczcie, kiedy wchodzimy w dewocję taką zewnętrzną, to świat się wtedy odwraca od nas, bo to jest coś, co wcale nie pociąga. Pociągają czyny, które są czynami dobrymi, czynami, które wypływają z miłości. I okej, być może mamy trudniejsze zadanie niż pierwotny Kościół, który żył w takim świecie, w którym było dużo brutalności, było dużo takiej roboty do zrobienia, na przykład wśród chorych, wśród ułomnych, odrzuconych przez społeczeństwo. Wtedy rzeczywiście społeczeństwa były bardzo brutalne. Dzisiaj jesteśmy bardziej humanitarni jako świat, jako ludzie. Oczywiście są wyjątki w świecie, ale generalnie i być może dzisiaj nie ma takich przestrzeni bardzo mocno, w których my będziemy się różnić, bo bardzo często świat nas wyprzedza w dobroczynności, w byciu ludźmi, którzy zauważają innych, ale może to jest wyzwanie, które nam każe zadać sobie pytanie o coś innego, to znaczy w czym my dzisiaj możemy się wyróżniać. Podkreślam, nie być lepszym, ale się wyróżniać. I tak sobie myślę, że to, co my naprawdę możemy dać dzisiaj światu, szczególnie właśnie choćby w pandemii, kiedy świat, czyli ludzie, bardzo często zapadają w jakąś rozpacz, zapadają w jakieś czarnowidzenie, co ma swoje uzasadnienie w tym, co się dzieje w świecie, to może my, chrześcijanie, powinniśmy być tymi, którzy dają ludziom Boga w nadziei.
To znaczy, patrzę się, bo królowa wstała, idzie w krzaki. Żebyśmy byli ludźmi, którzy rzeczywiście w taki sposób mówią do innych, również o Panu Bogu, o Kościele, żeby nasz przekaz był przekazem nadziei. To jest bardzo trudne. Tu nie chodzi o tanią nadzieję na zasadzie takiej, no nic się nie przejmujcie, Bóg nam pomoże, pandemia się skończy, będzie dobrze. No nie, bo w tym czasie umierają ludzie, bo w tym czasie chorują bardzo ciężko ludzie i musimy w taki sposób mówić, w taki sposób być z ludźmi, choćby w tym temacie, który sprawi, że będziemy ludźmi nadziei. I warto się o to pytać, na ile rzeczywiście mój sposób bycia jako chrześcijanina w tym świecie jest sposobem, który daje nadzieję, a na ile tak naprawdę tę nadzieję zabieramy, albo wchodzimy w jakieś teorie spiskowe, które tylko podkręcają emocje, a wcale nie dają życia. Nie wiem, tak sobie myślę, że może to jest jakaś przestrzeń, w której możemy się wyróżniać. Jeszcze raz podkreślam, nie być lepszym, ale się wyróżniać jako ci, którzy mogą pokazać Ojca, to znaczy, żeby ludzie patrząc na nas widzieli rzeczywiście Boga. Albo przynajmniej zadawali sobie pytanie o Boga. Zadawali sobie pytanie, skąd ten Kramer to ma, albo ten Nowak, albo ta Kowalska, że patrząc na nich, słuchając ich, chce mi się zatrzymać i zadać sobie proste pytanie, a może Bóg jest? A może rzeczywiście to, co On mówi, albo przez to, jak mówi, jest czymś, co sprawia, że warto sobie zadać pytanie o Pana Boga. I to, co jest ważne dla mnie osobiście w ostatnim czasie, to to, że zobaczcie, że Jezus ma taki styl, dzisiaj byśmy powiedzieli ewangelizacji, który jest stylem wolnościowym, to znaczy on jest bardzo różny od tego, co bardzo często w Kościele możemy zauważyć, że Jezus idzie przez Ziemię Świętą, mówi Ewangelię, czyli dobrą nowinę o tym, że przyszedł jako Mesjasz wyzwolić człowieka z ciemności, ale zobaczcie, że on idzie dalej, zostawia ludzi z tym słowem. Nie wiem, co sobie Jezus myślał, nie mam pojęcia, nie mam wglądu w jego umysł, ale jakby dedukuję z Ewangelii całej, że Jezus daje ludziom wolność, to znaczy Jezus jest tym, który, <clears throat> mówiąc językiem Biblii, sieje ziarno, idzie dalej. Zostawia to, co to ziarno zrobi w człowieku. To jest tak różne bardzo często od tego, co robimy w Kościele. Zobaczcie, gdzie my mamy taką tendencję do sprawdzania, do oceniania, do dawania, nie wiem, właśnie różnego rodzaju cenzurek, wykorzystywania władzy do tego, żeby ocenić, czy ty dobrze wierzysz, czy ty dobrze idziesz, czy ty się dobrze rozwijasz. Tymczasem Jezus jest kimś, kto mówi, popatrz na mnie, ja ci pokazuję Ojca, co ty z tym zrobisz, to już jest twoja sprawa. I może warto, żebyśmy też do tego wrócili jako Kościół. I to będzie jakimś takim znakiem dla tego świata, że dajemy ludziom nadzieję, ale nie żądamy od ludzi tego, żeby nam pokazali, jaki jest owoc tego, co my dla nich robimy. Bo wtedy się człowiek zacina, to każdy tak ma, że jak ktoś chce mnie skontrolować, sprawdzić, uzyskać odpowiedź na to, czy ja żyję tak, jak on się spodziewa, to powiedzmy sobie szczerze, jesteśmy zablokowani, to nas nie rozwija. Może to jest jakiś sposób na to, żeby pokazywać Ojca, to znaczy, żeby być ludźmi, którzy rzeczywiście dają ludziom wolność w myśleniu, w działaniu, w życiu po prostu. Dobrej soboty Wam życzę. Trzymajcie się.